W dzisiejszym odcinku pokażę Ci piętnaście najlepszych map według mnie do Farminga dwadzieścia dwa. Zaznaczam od razu, że ten ranking będzie mocno subiektywny, więc możecie mieć oczywiście inne zdanie na ten temat. Będę oczywiście oczekiwał, że napiszecie mi to w komentarzu, jakie są wasze ulubione mapy do Farminga dwadzieścia dwa. Możecie zrobić to już teraz. Numer jeden na mojej liście to jest The Old Stream Farm. Jest to mapa utrzymana w klimacie lat siedemdziesiątych. Moim zdaniem jest to absolutny czad i kto oglądał mnie od samego początku, to wie, że nawet nagrałem tutaj krótką serię. Moim zdaniem mapka jest przede wszystkim prześliczna, zawiera mnóstwo urokliwych miejscówek oraz dodatkowo jest po prostu ładnie zrobiona. Moim zdaniem można tutaj spędzić naprawdę godziny i świetnie się bawić, zwłaszcza jeżeli lubicie grać z wykorzystaniem starszego sprzętu. Druga mapka na mojej liście to będzie Brzozówka. Jest to mapa, której większości z Was nie trzeba przedstawiać. Utrzymana jest oczywiście w polskim klimacie, cechą charakterystyczną są specjalne ikonki oraz mnóstwo ciekawych i śmiesznych easter eggów. Jednym z nich jest na przykład tutaj taka tabliczka na tej bramie. Otwórzmy ją. O, pokażę wam to, tylko niech się ta brama otworzy. Popatrzcie. Uwaga, zły pies, a gospodarz jeszcze gorszy. Mapa jest niesamowicie różnorodna, znajdziecie na niej małe, średnie, duże, a nawet ogromne pola. Oprócz tego występuje całkiem sporo terenów leśnych oraz na przykład kopalnia. Naprawdę, moim zdaniem jest to jedna z ciekawszych map i nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o polski klimat, ale ogromną różnorodność i dbanie o szczegóły. Serdecznie polecam. Numer trzy na mojej liście to jest Hof Bergmann. Mapa, moim zdaniem, jest świetna dla osób, które uwielbiają realizm. Teraz pokażę wam, jak to tutaj wygląda, dlatego że na tej mapie możemy mieć różnego rodzaju zwierzęta. Między innymi możemy mieć kaczki, kaczęta, dlatego że te kaczki występują oczywiście w różnych fazach wzrostu i tutaj jest to bardzo ładne, bardzo ładnie pokazane. Pokazywałem wam tą mapę w kontekście tego, jakie zwierzęta chciałbym mieć w przyszłości w farmingu. Moim zdaniem jest to naprawdę genialna mapa, jeżeli cenicie sobie realizm. Przede wszystkim mamy tutaj bardzo złożone łańcuchy produkcyjne oraz ogromny nacisk na przykład na takie zwierzątka. Popatrzcie tylko, jak to pięknie wygląda. Moim zdaniem ta mapa robi ogromną robotę, mimo tego, że ja nie do końca jestem zachwycony na przykład ilością i rodzajem pól, które tutaj mamy. Tak czy inaczej, uważam, że jest to genialna mapa dla wszystkich, którzy uwielbiają grać realnie. Zobaczcie tylko, ile różnego rodzaju rzeczy będzie można tutaj wyprodukować. Różnego rodzaju mleko, ogórki, kalafiory, cebula, jabłka, wieprzowina, wołowina i wiele, wiele innych rzeczy. No naprawdę majstersztyk. Dla realnych graczy to może być po prostu raj.
Na miejscu czwartym na mojej liście znajduje się mapka Adelshoven. Jest to stosunkowo nowy twór, który na ModHubie zadebiutował nie tak dawno temu. Jednak uważam, że jest to jedna z najładniej zrobionych map, jakie ogólnie zostały wydane do Farminga dwadzieścia dwa. Podoba mi się tutaj to, że mamy ogromną różnorodność. Mamy pola malutkie, mamy pola średnie, mamy pola gigantyczne oraz przede wszystkim mamy sporo terenów leśnych oraz już postawione na przykład winnice oraz gaje oliwne. Trzeba przyznać, że mapa zrobiona jest naprawdę sprytnie, z rozmysłem. Zobaczcie tylko, jak ona się prezentuje. Widać tutaj, że ktoś, kto ją tworzył, włożył naprawdę w to dużo pracy. Mapka jest dopracowana, mamy ruch uliczny, pola nie są kwadratowe i oczywiście prezentują się naprawdę czadowo. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych map, jakie niedawno zostały dodane do farminga. Znowu jesteśmy w Polsce, tym razem na mapie Osada. Moim zdaniem jest to genialna opcja dla wszystkich, którzy chcą sobie pograć na typowym, starym polskim gospodarstwie. Zobaczcie tylko, jak ta mapa prezentuje się tutaj. Pojadę sobie, przejadę kawałeczek. Mogę Wam również dodać, że ta mapa bardzo dobrze jest oceniana również przez zagranicznych twórców i gdy oglądałem inne zestawienia ludzi, którzy robią właśnie takie top piętnaście najlepszych map do farminga, to mogę Wam powiedzieć, że Osada była naprawdę bardzo wysoko. Świetna dbałość o szczegóły, o detale. Tutaj mamy na przykład sklep spożywczo-przemysłowy i samochód, który wymusza pierwszeństwo, aczkolwiek to nie jest element tej mapy. Ale tak, to też jest element realizmu. Zobaczcie na te domki. Jeżdżąc tutaj naprawdę możemy poczuć się jak na typowym polskim gospodarstwie. Świetnie będą pasować tutaj starsze maszyny na czele z Ursusami. Moim zdaniem na uwagę zasługuje również fakt, że mamy dość sporą różnorodność, ale przede wszystkim dominują tutaj pola małe i średnie. Z niewielkich polskich pól przenosimy się teraz do północnoamerykańskich przestrzeni, a mianowicie na mapę Yukon Valley. Jest to moim zdaniem niezwykła mapa do farminga z dwóch powodów. Po pierwsze, jest ona gigantyczna, oczywiście nie jest dostępna na konsolę, ale po pierwsze mamy bardzo duże, puste przestrzenie, a po drugie, jeżeli nudzi nam się już tak naprawdę standardowa rozgrywka w farmingu, to możemy zagrać zupełnie inaczej. Mapa Yukon Valley oferuje na przykład kopanie złota i przetwarzanie wielu innych materiałów. Na mapie mamy dostępne fabryki, dzięki czemu możemy naprawdę bawić się w zupełnie inny sposób. Swego czasu nagrałem na ten temat nawet osobną serię, którą podlinkuję Wam w opisie. Moim zdaniem ta mapa naprawdę robi furorę. Wracamy do Polski, a konkretnie do województwa opolskiego, dlatego że teraz jesteśmy na mapie Połowa.
Ta mapa jest kolejną niezwykłą mapą w farmingu, dlatego że odwzorowuje realny teren. Jak odpalicie sobie mapy Google'a, to zobaczycie, że wioska Połowa wygląda dokładnie tak samo jak ta mapa. Może inaczej, to ta mapa wygląda dokładnie tak samo jak wioska. Kawał dobrej roboty wykonanej przez twórców, więc jeżeli chcecie sobie pograć na polskiej mapie, która realnie odwzorowuje to, co mamy w realu, to uważam, że Połowa wygląda naprawdę świetnie. Dodatkowo mamy tutaj różnego rodzaju pola, ale w szczególności dominują pola małe i średnie. Mamy niewielką ilość dużych pól, ale oczywiście jest to uwarunkowane tym, że mapa odwzorowuje realny teren. Naprawdę majstersztyk. I znowu z Polski udajemy się do Ameryki Północnej, a konkretnie do Kanady, dlatego że tutaj zlokalizowana jest mapka Gnadenthal. Stali widzowie na pewno mogą kojarzyć tę właśnie mapę z moich live'ów, szalonych live'ów, ale tutaj działo się dużo. Jest to idealna mapa dla osób, które chcą sobie pograć na gigantycznych polach. W prosty sposób można je jeszcze połączyć, jeżeli uważamy, że pole na przykład numer trzydzieści jest dla nas za małe. Mapa jest gigantyczna, ogromna, jednocześnie bardzo prosta w swojej budowie. Nie znajdziemy tutaj jakichś wielkich easter eggów, nie znajdziemy również, można powiedzieć, żadnych specjalnych budynków ani niczego takiego. Natomiast jeżeli naprawdę chcemy poczuć się jak typowy amerykański lub kanadyjski rolnik i będziemy chcieli wykorzystać największe dostępne maszyny w farmingu, to ta mapa umożliwi nam to i rozgrywka będzie naprawdę ciekawa. Polecam miłośnikom ogromnych gospodarstw. Wracamy do Europy, dlatego że numer dziewięć na mojej liście to będzie słoweńska mapa. Dobrze słyszycie, The Hills of Slovenia, bo tak nazywa się ten twór. Jest to mapka, która moim zdaniem naprawdę jest niesamowicie klimatyczna. Podejrzewam, że jest to jedna z bardziej popularnych map dla wszystkich graczy, którzy grają w Słowenii. Tak jak na przykład my lubimy polskie mapy, tak uważam, że The Hills of Slovenia będzie bardzo popularna mapa właśnie w tamtym kraju. Ale zostawmy już teraz, można powiedzieć, takie dywagacje, dlatego że ja uważam, że ta mapa jest zrobiona po prostu ślicznie. Nie wiem, czy wiecie, ale Słowenia ma też dostęp do Alp. Ma też dostęp właśnie tutaj do takich gór, tak jak widzicie, wszędzie są góry. Mapa jest niesamowicie klimatyczna, naprawdę wygląda ona bardzo ładnie. Jestem tylko bardzo ciekawy, czy ta droga, która tutaj dochodzi, no ona chyba nie pozwala mi tutaj w ogóle wjechać. To jest koniec mapy, tak właśnie dojechałem sobie tutaj. Natomiast mapka, jak widzicie, wygląda dość niepozornie. Niby nic, niby jakieś malutkie pola, wygląda to właśnie w ten sposób, ale moim zdaniem, jeżeli lubicie piękne widokowo mapy, to Hills of Slovenia jest właśnie dla Was.
Dodatkowo tutaj będziemy mieli bardzo dużo górek, więc ja uważam, że ta mapa jest świetną konkurencją chociażby dla mapki Erlengrad. Oczywiście nie znajdziemy tutaj aż tak wielkiej dbałości o detale, na przykład tekstury z tyłu mogą być troszkę rozmazane, ale uważam, że jest to i tak jedna z najciekawszych, a przede wszystkim najpiękniejszych mapek w Farmingu dwadzieścia dwa. Kolejna mapka, którą na pewno możecie kojarzyć z moich streamów, to jest Kolonia. W obecnych czasach niestety nie jest ona do pobrania z ModHuba ze względu na to, że rósł sobie na niej majeranek. No dobra, czekamy, kiedy Kolonia znowu będzie dostępna, czekamy, kiedy będzie dostępna również na konsolę. Natomiast jeżeli ona zostanie wydana, to podejrzewam, że będzie to w Polsce przynajmniej przez moment najczęściej pobierana mapka. Moim zdaniem jest ona naprawdę genialna, świetnie się na niej gra, jest niesamowicie piękna i dodatkowo oczywiście świetnie pasuje na polski klimat. Mamy szersze, węższe drogi, różnego rodzaju znaki drogowe i od razu czujemy się jak w Polsce. Mapka jest różnorodna, aczkolwiek wielkich pól na niej nie znajdziemy. To tutaj bez kłopotu możemy znaleźć małe, średnie pola, dodatkowo znajdziemy sporo terenów leśnych i jest to moim zdaniem genialna mapa, w szczególności na polskie stare maszyny. Jak to jest możliwe, że mapa, na której nie ma praktycznie nic, jest najpopularniejszą mapą w Farmingu dwadzieścia dwa, oczywiście licząc te z modów? Dobrze słyszycie, mapa No Man's Land jest najczęściej pobieraną mapą z ModHuba. Nie ma na niej praktycznie nic. Zobaczcie, mamy tylko jakieś marne, nędzne gospodarstwo, jakieś jedno pole, tutaj jakieś drugie pole, winnice właściwie i tyle. Ta mapa jest niesamowicie prosta. Nie zawiera praktycznie niczego, żadnych budynków, żadnych cudów, żadnych dróg. Jedno stare, małe gospodarstwo, które w dodatku się rozlatuje. Żeby było ciekawiej, na tej mapie znajduje się taki easter egg w postaci kibelka. O, on tutaj właśnie tak się prezentuje. No więc jak to jest możliwe, że mapa, na której praktycznie nie ma nic, jest tak popularna? Przede wszystkim dlatego, że oczywiście farming jest taką troszkę grą sandboxową. Jeżeli ktoś chce pograć sobie od zera na przykład, albo pograć wręcz w taki troszkę inny sposób, budując sobie wszystko od samego początku, to od razu przychodzi mu na myśl mapka No Man's Land. To jest właśnie mapa, na której ja spędziłem najwięcej czasu. Serio, nawet na mapach z podstawki nie grałem tyle, co na tej mapce. Moim zdaniem jest to genialna rzecz, bardzo prosta, a jednocześnie niesamowicie grywalna mapa do Farminga dwadzieścia dwa. Nic więc dziwnego, że jest to najczęściej pobierana mapa z ModHuba.
Kolejną mapką na mojej liście będzie Calm Lands. Jest to swego rodzaju konkurencja dla mapki No Man's Land. Dlaczego tak mówię? Zobaczcie, jak ta mapa wygląda. Nie ma tutaj praktycznie niczego, chociaż znajdziemy jakieś mini miasteczko z różnego rodzaju rzeczami, na przykład produkcyjnymi. O, tam to teraz widać. Jeżdżą sobie samochody i mamy na przykład drogi. Jednak nie ma tutaj praktycznie żadnych pól, ponieważ jest tylko jedno i to w dodatku nieduże. Także jeżeli jesteś miłośnikiem grania od zera i przygotowania sobie całego swojego gospodarstwa od początku do końca, ale chcesz mieć od czasu do czasu jakąś drogę albo na przykład punkty skupu i fabryki, to mapka Calm Lands jest właśnie dla ciebie. Myślę, że wiecie, o jaką mapę chodzi. Jest to mapka, która naszpikowana jest niesamowitą ilością detali, podtekstów oraz różnego rodzaju śmiesznych wstawek, w tym niecenzuralnych. Dobra, może nie będę wam teraz tego pokazywał. Jesteśmy na mapie Rogatki. Oczywiście mapa nigdy nie będzie dostępna w takiej formie na ModHubie, ale jeżeli lubicie mapki, które dodatkowo są realistyczne, polskie i z trochę z takim polskim humorem, to uważam, że Rogatki są właśnie dla was. Przygotowałem na ten temat osobne materiały, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tej świetnej, genialnej mapy, to obejrzyjcie film, który jest podlinkowany w opisie. Przedostatnią na mojej liście będzie Calmsden Farm. Moim zdaniem jest to naprawdę świetna, piękna i dobrze zrobiona mapa do farminga. Jest to świetna propozycja dla osób, które lubią grać dużym sprzętem. Przede wszystkim znajdziemy tutaj średnie i duże pola. Nie będzie ich również jakoś bardzo dużo. Możemy znaleźć również tereny leśne, więc wycinka również będzie na miejscu. Jeżeli lubicie pograć sobie większymi maszynami, zwłaszcza nowszymi, to myślę, że ta mapka będzie typowo dla Was. Na uwagę tutaj zasługuje bardzo ciekawy padok dla koni, w którym na przykład mamy różnego rodzaju przeszkody, więc jeżeli byśmy chcieli sobie pogonić konikiem, to oczywiście bez najmniejszego kłopotu możemy sobie tutaj nimi poskakać. Ostatnia mapa na mojej liście to będzie Recanto da Alvorada. Pewnie nie spodziewaliście się tutaj takiego tytułu, ale uważam, że ta południowoamerykańska mapa jest naprawdę ciekawa. Na uwagę zasługuje fakt, że można na niej uprawiać kawę. Maszyny Jacto, które znajdziecie w ModHubie, pobieracie sobie i macie, można powiedzieć, zupełnie inną rozgrywkę w Farmingu dwadzieścia dwa. Polecam wam tę mapę serdecznie, jeżeli chcecie odpocząć od monotonii i zrobić sobie coś zupełnie innego. Tak prezentuje się top piętnaście map według mnie. Jeżeli znacie inne świetne mapy, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu. Będzie mi miło, jeżeli swoją ulubioną mapę właśnie napiszesz pod tym filmem. Zobaczymy, co wam się najbardziej podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!